Okej, raz na jakiś czas pojawia się to pytanie: Michał, a czy oglądałeś kiedyś Kompanię Braci? I mam takie, kurwa, co? Przypomina mi się kiedyś, jak polonistę w liceum mojego faceta zapytałem, czy czytał pan Wiedźmina? I pamiętam, jak się odwrócił i powiedział, zwariowałeś? Pytasz o to polonistę? Oczywiście, że tak. <laughs> Ze mną było tak samo. I mamy, moi drodzy, nowy serial. Wyszły dopiero co dwa odcinki z bodajże 9 na Apple TV Plus o drugowojennych pilotach bombowców, ale co ważniejsze, był ogromny hype, nie wiem jak wy, ja bardzo czekałem, ponieważ miał być to serial aspirujący do poziomu Band of Brothers i Pacific, tak, Pacyfiku. Też producentami są Steven Spielberg i Tom Hanks, więc na tej renomie ten serial jedzie. I mamy ze sobą dwa odcinki, bezspoilerowo w zasadzie zamierzam o nich dzisiaj pogadać i przede wszystkim bardzo czekam na wasze opinie tych, co oglądali. Masters of the Air, czyli władcy przestworzy. Musiałem się upewnić, mówimy dzisiaj o pierwszych dwóch odcinkach, gdzie śledzimy podczas II wojny światowej, bodajże jeszcze chyba jesteśmy w 43, jeśli dobrze pamiętam, oglądałem wczoraj od nagrywania, grupę pilotów na zasadzie jak w Kompanii Braci, gdzie mamy po prostu grupkę tych ludzi zaangażowanych w wojnę i no właśnie, jakąś tam mają misję, jakieś szkolenie, jakieś zależności między sobą, scenę w pubie i tak dalej. W dużym skrócie o czym to póki co jest. I powiem wam, że jest to dla mnie trudny filmik, ponieważ póki co pierwsze dwa odcinki bardzo mnie zawiodły i ciężko jest mi znaleźć jakieś rozsądne informacje w necie, co inni o tym sądzą, więc bardzo czekam na was. Ci z was, co oglądali, piszcie, czy wam się podoba, czy nie, czy mi odwaliło, bo powiem wam tak, no moja przygoda z tymi pierwszymi dwoma odcinkami póki co przebiegła tak, że spodziewałem się czegoś pomiędzy Kompanią Braci, szeregowcem Ryanem, a Dunkierką, powiedzmy. I gdzieś po pierwszym odcinku stwierdziłem, nie no, coś jest nie tak na kilku poziomach. Nie, że to jest najgorsze show ever, ale no nie na takim poziomie. I włączyłem sobie szeregowca Ryana, żeby sprawdzić i gdzieś w połowie lądowania na Omaha Beach, które widziałem setny raz oczywiście, stwierdziłem, nie, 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 to nie jest tak, że mam dzisiaj zły dzień, czy zły wieczór, po prostu ten film jest dużo gorszy, po prostu pierwsze 15 sekund, jak oni w tej łódce stoją, czekając praktycznie na śmierć i to lądowanie i to napięcie, jakie tam Spielberg, prawda, buduje z Kamińskim za kamerą, świetne zdjęcia, w ogóle dobór ujęć, koloryzowanie, dobór tych wszystkich tam pierdół w kamerze, żeby ten obraz specyficznie tam mega zaawansowane, znaczy proste, ale w zaawansowanie, przemyślany sposób były użyte techniki, żeby lądowanie w Normandii wyglądało tak realistycznie, przerażająco i skutecznie, jak mi się to udało sfotografować. Z drugiej strony włączyłem sobie jakąś tam scenę na YouTubie już na szybko, na zasadzie tam z Dunkierki jak latają i ten Nolan, który wariat umieścił kamery IMAXowe na prawdziwych samolotach, żeby mieć prawdziwe ujęcia te w powietrzu.
Podobne rzeczy robił też Tom Cruise, prawda, z Top Gun. Wiadomo, że w tych filmach jest CGI, wiadomo, że są efekty, ale jednak jest jakaś taka baza realizmu, który po prostu i jakby umiejętności stojących za operatorem kamery, który gdzieś tam to wszystko wraz z ludźmi tymi od technicznego aspektu, jak w ogóle tam kamerę tam umieścić, musiał coś wymyślić, żeby to fajnie wyglądało, żeby to dało dobry efekt na koniec i dało. No wspominałem teraz Dunkierkę z takim, o kurna, obejrzałbym Dunkierkę. I tutaj wydaje się, że ja mówię tylko o scenach batalistycznych, a tu mi wiele rzeczy nie działało, ale jeśli chodzi o to, jaka jest podbudowa tych tutaj scen, że oni gdzieś właśnie lecą nad Niemcy, żeby zrzucać bomby, to w jaki sposób ten serial fotografuje już sam lot i CGI, które tutaj po prostu, no nie wiem, no, miało być coś od Spielberga, tak reklamują, a CGI wygląda strasznie plastikowo, jak z dokumentów na... Jak jest te wszystkie te ujęcia, że po prostu leci cały tamten, nie wiem jakie jest słowo, szwadron, nie wiem, kompania, nie znam się, nie? Ale jak leci ileś tych samolotów w powietrzu, tych bombowców, no to to są po prostu takie plastikowe, jak z jakiejś cutscenki z gry komputerowej sprzed dekady. Naprawdę przez sekundę nie wierzyłem, że patrzę na prawdziwe samoloty w powietrzu, także tam te parę lat temu, w jakimś tam 19 czy którymś wyszły dwa filmy te nasze o Dywizjonie 303 i tam wiecie, no jakby te filmy były słabo, średnie maksymalnie dla mnie, ale tam jak tam były słabe efekty, to byłem w stanie im to wybaczyć, bo to jakaś tam polska produkcja była, czy polsko-angielska jakaś, no wiadomo, nie Spielberg z Tomem Hanksem i tak dalej. No i kurczę, tutaj niestety są efekty, które tam by może pasowały bardziej, także jestem bardzo negatywnie tym faktem zawiedziony, ale powiedzmy, że efekty to jest nie wszystko, bo wiadomo, że jeśli film świetnie nas wprowadzi w ten moment historii, przedstawi tych bohaterów, którzy będą prawdziwi i ciekawi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli film dobrze będzie scenariuszowo podbudowany, to powiedzmy, że ja im wybaczę każdy brak efektów specjalnych, bo nie o to chodzi. Ale z tym też mam problem. Powiem wam, że od początku te aktorzy, ten Austin Butler, który wygląda w tych pierwszych dwóch odcinkach, jakby dosłownie przeszedł z planu filmowego Elvisa, gdzie grał tego właśnie w tę fryzurkę, na zasadzie tam Elvis lata 50., 60., czy tam kiedy tam się dokładnie to działo. To chwilę wcześniej, ale ten sam styl, na zasadzie taki ulizany, prawda, pan pewny siebie, Amerykanin, on jest taki bardzo, on jest taki Elvis Presley tutaj, no nie? I on tak jakby przeszedł tutaj właśnie to gra. Wszyscy ci bohaterowie amerykańscy tutaj jest, ten scenariusz jest tak napisany z takim poczuciem, z tego, co lubimy obśmiewać, czyli tego takiego patosu i takiej trochę gloryfikacji tych dzieciaków. I żeby było jasne, no, wszyscy ludzie, którzy brali udział w II wojnie światowej, nieważne, że to ci Polacy nasi, czy to Amerykanie, oni też musieli, przepłynęli ocean, żeby tutaj na śmierć przyjść, żeby ratować Europę. Hej, do wszystkich mam szacunek, tak? Tak przynajmniej, no wiecie, większościowo, no nie?
Perspektywa jakby całego tego pokolenia, które wzięło udział w tym absolutnie strasznych wydarzeniach, największej wojnie w historii świata i tak dalej. Jest to dla mnie fascynujące, niesamowite i wzbudza tylko mój szacunek, nie? Więc nie o to chodzi, że ja bym nie chciał, żeby oni byli pokazani dobrze, bo mam do nich niesamowity szacunek, ale wiecie, o co chodzi. Co innego, jak się pokazuje tych ludzi realistycznie i wrzuca ich w taką sytuację, a co innego, jak od początku oni się zachowują jak banda sexy cowboyów. Ja mówię tak, oglądać to bardziej jak jakiś serial CW o superbohaterach niż prawdziwą historię. I nawet jestem taki, w tych pierwszych dwóch odcinkach jest jedna scena, jak siedzą w pubie i gadają z Brytyjczykami i widać, że serial po prostu tak po chamsku próbuje tych Brytyjczyków sportretować na zasadzie jakichś takich tych brytyjskich, prawda, bon ton, takich trochę dupków, którzy jakby wspierają się z tymi naszymi amerykańskimi kowbojami i nie chcę spoilerować, ale scena, że mają się bić i będzie 1 na 1 i ten Brytyjczyk wychodzi, no to teraz. I ten Brytyjczyk to w ogóle jest dobrany, że wygląda jak Steve Rogers w Kapitanie Ameryce przed wzięciem serum, taki chudziutki, mniejszy, nie? I on mówi do tych swoich Brytyjczyków, no to teraz im pokażemy, wiecie, brytyjski akcent jest taki dostojny, no to teraz pokażemy tym Amerykanom, z czego jesteśmy zrobieni. Po czym dostaje pierwszy cios na ryj i pada. Po to była ta scena, żeby ośmieszyć Brytyjczyków i na zasadzie ci Amerykanie są tacy, trochę są tacy kowboje, oni są trochę tacy, wiecie, no wiecie, jacy są, no nie? Oni są tacy sexy, oni są tacy na zasadzie, że laski na nich będą leciały, bo oni są przystojni, pewni siebie, może nie są tacy dystyngowani jak ci tam British boy town herbatka, tylko są bardziej tacy, jestem macho, a jestem tutaj, wiecie, to kick ass, motherfucker. Ale to jest takie, jest tak tendencyjne, oglądając to się śmiałem, tam z tydzień temu czy dwa mówiłem o Forście na Netflixie, tym naszym serialu, tak? Na podstawie książki Mroza. I ten serial jest cały, właśnie się wyśmiewałem w recenzji, tak napisany, że oni wszyscy gadają w taki motherfucker sposób, nie? Nieważne, czy to jest ta dziennikarka, ten policjant, ten tam ktoś, ten, wszyscy są, co gówno, motherfucker, wiesz, mają taki jeden styl wypowiedzi, która jest po prostu, nikt tak nie mówi w rzeczywistości. To tutaj jest coś tego typu wśród tych amerykańskich kowbojów i to nieważne, skąd oni są, tam nawet mają mapę, skąd są i są oczywiście z całych Stanów Zjednoczonych, nie każdy jest kowbojem dosłownie, z jakiegoś tam, prawda, tego południowo-middle miejsc, nie? I tak czy siak wszyscy są tak, gadają z takim właśnie tym, wszyscy tacy ładni, zrobieni na Elvisów i szczerze powiedziawszy, no po prostu mi się to nie podobało, po prostu mi się nie podobało, jak oni gadają, nie wkręciłem się w losy żadnego z nich. Nie wiem, cały ten serial póki co, miałem bardzo dużo oczekiwania, nie? Ale cały ten serial póki co jest dla mnie po prostu średni. To nie jest najgorsze, to się oglądało ok, ale chciałem dużo więcej. No nie wiem, jak ktoś mówi o jakieś porównania do Kompanii Braci, która jest genialna, czy Szeregowca Ryana właśnie, czy powiem szczerze, że Pacyfiku nie pamiętam. Ja chyba oglądałem, ale jakoś tak nie, bo Kompanię Braci to parę lat temu tak sobie jeszcze raz oglądałem, nie? A po prostu wracam do niej, tak? Jak przy Szeregowcu zazwyczaj, nie wiem jak wy, ale Pacyfik mi, no musiałbym jeszcze raz teraz obejrzeć, no nie? Chociaż Ciężko się to ogląda, są takie, szczególnie ten rejon Wojna na Pacyfiku jest, ciężko się to ogląda zawsze, bo to jest chyba masakra po prostu dla wszystkich biorących udział, nie? Zresztą w ogóle druga wojna światowa to taki brudny biznes, no nie? Ale fascynujący oczywiście, także tutaj spodziewałem się lepszych scen w powietrzu, lepszej podbudowy bohaterów, jakiejś naprawdę fajnie opowiedzianej historii. Nie wiem, póki co dwa odcinki są dla mnie po prostu takie, nie będę dawał ocen, ale takie gdzieś 6 na 10, no. Tak powiedzmy, tak? Tylko 6 na 10 z takim, wiecie, no, za duży hype był. I dlatego czekam na wasze opinie, bo po prostu jestem ciekaw, czy mi odwala, czy wy oglądaliście, wam się bardzo podobało, czy może ktoś też ma takie odczucia, bo jak się patrzyłem na razie w necie, to tak, na polskim Filmwebie praktycznie nie ma komentarzy. Średnia jest koło tam niecałe 8, ale jest 200 ocen, to jest bardzo mała skala i jakby, no wiecie, to jest bardzo mało punktów, że tak powiem, ale wysoka ocena, nie? Jak patrzyłem na Rotten Tomatoes, tam od krytyków, nigdy nie patrzę na to, jak krytycy oceniają seriale, bo bardzo lubię średnio od krytyków filmów. Jeśli chodzi o seriale, to mi się nigdy nie zgadza. Nigdy to dla mnie tam, każdy gówniany serial ma pozytywne, to w ogóle dla mnie nic nie znaczy. No nie wiem, czego to jest kwestia, nie wiem, czy dobierają jakichś dziwnych krytyków, czy o co chodzi, ale no, jeśli chodzi o krytyków i seriale na Rotten Tomatoes, to w ogóle nigdy na to nie zwracam uwagi. Natomiast jeśli chodzi o publiczność, jak zerknąłem w oceny, to są na zasadzie same jedynki i piątki. <laughs> Takie wiecie, love-hate, no nie? Więc mówię, nie wiem, no dla mnie jest pomiędzy średnio, ale jestem bardzo ciekaw właśnie, jakie są opinie w Polsce, jak wam się oglądało, nie? Bo też brzmi, jakbym tak mega, mega krytykował, ale wiecie, to wychodzi z tej perspektywy, że chciałem kompanię brać. Jak ktoś mi powiedział, że taka średnia produkcja, obejrzyj, to bym powiedział, o no niezłe, niezłe, nie najgorsze, tak? No trochę tam kilku bohaterów, ten Barry Keoghan powraca, dopiero co w Saltburn grał, świetny aktor, tutaj znowuż gra Nowojorczyka z ciężkim New York akcent, także też fajnie było posłuchać różnych akcentów między nimi, ale no nie wiem, jakiś taki mało prawdziwy mi się ten serial wydaje póki co, strasznie ten, plus te sceny w powietrzu, no to CGI po prostu wygląda jak z takich dokumentów na Discovery Channel, wiecie, takich tam, gdzie oni mieli takie tanie animacje robione, poglądowe, żeby nam coś zobrazować, jak ktoś historyk opowiadał. No tak mniej więcej to dla mnie wygląda, no nie wiem, po prostu. Podbudowa napięcia jakaś tam była, ja w ogóle, jak ja oglądając to sobie myślałem, Boże, wsiąść w jakiś samolot i ja się boję latać dzisiaj, powiem wam szczerze, mam trochę taki, że nie przepadam, powiedzmy. I mam trochę taką fobię, że boję się, że zginę w jakiś taki sposób, co jest statystycznie wiem, że praktycznie się pewnie nie zdarzy. Ale jak myślę, że miałbym tam wsiadać i latać, jakieś bomby i coś, wojna, i w ogóle idź pan. I po <laughs> prostu to niesamowity mam szacunek do tych ludzi, ale powiem szczerze, że jak oglądałem ten serial, to te emocje we mnie takie właśnie, że to jest jebane, że tak lecieć i ryzykować życie i w każdej chwili można zginąć i tak dalej, to sobie jakby moja wyobraźnia je wykreowała. To nie tak, że ten serial wykreował tak jak w Szeregowcu Ryana, jak oni tam stoją i robią pod siebie i różne zabiegi stricte reżyserskie to wywołały. Tutaj to raczej ja, moja rozkmina w głowie, także ten serial naprawdę, nie wiem, no dla mnie jest średni.
Czekam na wasze opinie, moi drodzy, piszcie śmiało, czy ja zwariowałem, czy... Co wy o tym, co wy o tym sądzicie? Czy czekacie na kolejne odcinki? Chętnie poczytam. Także tak, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.